Takich historii jest w Polsce wiele, ale w niewielkiej gminie w Wielkopolsce mieszkańcy powiedzieli dość i chcą, by to z wójtem, a nie ze szkołą zrobić wreszcie porządek. Lista zarzutów wobec samorządowca jest dłuższa, dlatego mieszkańcy doprowadzili do referendum w sprawie odwołania go ze stanowiska. Wójt najwyraźniej ma w nosie demokrację, bo namawia do bojkotu głosowania. Referendum już w niedzielę.
Kramsk to niewielka wielkopolska gmina, w której w najbliższą niedzielę zatriumfuje demokracja. Mieszkańcy zniesmaczeni działaniami władz samorządowych postanowili zorganizować referendum w sprawie odwołania wójta i rady gminy.
To referendum jest potrzebne, ponieważ wójt i radni, idąc do wyborów w dwa tysiące osiemnastym roku, obiecywali konkretne rzeczy. Tych rzeczy w ogóle nie spełnili, a wręcz przeciwnie, dorobią destrukcję naszej gminy.
Nie wydarzyło się e, nic nowego, co mogłoby zmienić się na lepsze. Porównując tutaj z, z pracą i z poprzednich wójtów, tak, którzy byli tutaj. Generalnie słabo, tak? No nie ma tutaj właśnie dla mieszkańców przede wszystkim pobocza. Na tej głównej drodze, tej rodzickiej dojazdowej właśnie tutaj do, e, z Woli Podłężnej do Rudzicy, no ciężko, tam jest ruch, e, strasznie wzmożył się ruch tutaj, tak? No, wzrosła liczba mieszkańców, wzmożył się ruch. No, brak jest infrastruktury typu, nie wiem, gaz na przykład, tak? Gdzie można, gdzie, gdzie można byłoby podprowadzić.
Kramszczanie powiedzieli dość w momencie, gdy w ubiegłym roku wójt postanowił, że zlikwiduje szkołę podstawową w Woli Podłężnej.
Sama uczęszczałam do szkoły, gdzie w klasie było trzydzieścioro dzieci i moim celem, przeprowadzając się tutaj, było dać swoje dzieci do szkoły, małej szkoły, gdzie w klasie najliczniejsza liczba dzieci jest dziesięcioro.
Dlaczego to jest takie ważne?
Myślę, że dzieci uczęszczające do tak mniej, mniej licznej klasy rozwijają się lepiej, dlatego że jest mniej wychowawczych problemów.
Dla mnie zamknięcie tej szkoły, no to nie wiem, oznacza chyba przeprowadzkę się w inne miejsce, ponieważ nie wyobrażam sobie, żeby moje dzieci, małe dzieci, były dowożone kilkanaście kilometrów, tak jak proponuje pan wójt, do Kramska, czy też jak proponował Fnio, do Wysokiego.
Z panem wójtem rozmawiałam, na, pan wójt przedstawiał mi tu sytuację taką, że generalnie szkoły się nie da uratować, tak? Prosił tutaj o wsparcie, może bardziej, żeby jednak była decyzja nakierowana na zamknięcie placówki.
Radna sejmiku Zofia Itman od kilku lat ze szczebla wojewódzkiego przygląda się poczynaniom lokalnej władzy i choć wielokrotnie rozmawiała z wójtem Andrzejem Nowakiem, na niewiele się to zdało.
Proponowałam nawet wójtowi, żeby się zwrócił do posłów, do parlamentarzystów wszystkich z tego regionu z prośbą o wsparcie, jeżeli rzeczywiście są problemy z pozyskiwaniem funduszy na utrzymanie szkoły, na, na rozbudowę.
Pan wójt niby zadeklarował współpracę, no ale właśnie to było niby, bo tak naprawdę byliśmy cały czas zwodzeni, byliśmy oszukiwani i, i no, ta współpraca nie wyglądała tak, jak powinna.
Cały czas byliśmy zbywani. Mieliśmy mieć ogrzewanie centralne zrobione dwa lat, rok temu, nam pan wójt obiecał. Niestety, wszystko poszło na marne. Na wieść, że będą wymienione piece kaflowe na centralne ogrzewanie, zapisało się znacznie większa ilość dzieci niż każdego roku. Więc y, dla mnie to jest y, ogólnie dramat, że w takiej okolicy, jaką jest Wola Podłężna, nie będzie szkoły, jeżeli wójt ją zamknie, jeżeli przegramy referendum.
Na razie szkoła zamknięta nie będzie, ponieważ nie zgodzili się na to rodzice, ale także kurator oświaty oraz minister edukacji.
Uznaliśmy, że zgodnie zresztą z, priorytet, z priorytetem oświatowym państwa i z y, rządowymi przesłankami do tego, aby jak najbliżej dziecka znajdowała się szkoła, żeby tych małych szkół nie likwidować. Tym bardziej, że szkoła w Woli Podłężnej jest szkołą, w obwodzie której mieszka ponad dwieście uczniów. Została wydana negatywna opinia przez, przez Wielkopolskiego Kuratora Oświaty. Z tego co wiem, Ministerstwo Edukacji i Nauki podtrzymało tę opinię. Ta szkoła na dzień dzisiejszy, ona powinna tam istnieć, funkcjonować. A skoro tak, to Rada Gminy wspólnie z wójtem powinni podjąć takie działania, pozyskać takie środki, aby ta szkoła istniała.
Dobre rozwiązanie dla dzieci jest jednak nie w smak wójtowi. Andrzej Nowak postanowił zaskarżyć decyzję kuratora i resortu oświaty do sądu.
Myślę, że nie ma osób, które byłyby zadowolone z wszystkiego, co się, co się tutaj dzieje.
Spotykamy się z wójtem. Twierdzi, że zgoda na likwidację szkoły by była, gdyby rządził ktoś inny.
Mamy sytuację w kraju, w których opinie kuratora o uchwałach dotyczących zamiaru likwidacji szkół są zupełnie inne. Dla przykładu w roku dwa tysiące dwudziestym kurator podlaski wydał dziewiętnaście opinii pozytywnych o zamiarze likwidacji szkoły.
Ale nie jesteśmy na Podlasiu.
Owszem, natomiast myślę, że to okazuje się, że dużo zależy od tego, kto sprawuje funkcję na danym terenie. Ale ponieważ jest to miejscowość rzeczywiście duża, pomyśleliśmy o tym, że zasadne będzie ubieganie się o to, żeby pozyskać środki na budowę żłobka i przedszkola.
Skoro chcecie pozyskać środki na budowę żłobka i przedszkola, dlaczego nie na odbudowę szkoły?
To już panu mówiłem, wynika to stąd z potrzeby odbudowania korzystania z lokalnej infrastruktury oświatowej, która dotąd jest w nikłym stopniu.
Andrzej Nowak został wybrany wójtem w demokratycznych wyborach w dwa tysiące osiemnastym roku. Dziś demokrację ma w nosie, bo namawia mieszkańców do bojkotu niedzielnego referendum.
Nie mam w nosie demokracji. Mając na myśli to, co powiedziałem wcześniej, po prostu jest to pewien element strategii. Jeśli pan orientuje się w tych wszystkich wyborach, które miały charakter referendum, to właśnie frekwencja była tym czynnikiem, który decydował o tym, czy referenda były skuteczne, czy też nieskuteczne.
Dla mnie to jest absolutnie skandaliczne. Wójt wręcz powinien zachęcać, żeby wszyscy szli, jeżeli jest pewien tak swojego, swojego tutaj działania.
Uważam, że nie jest dobrym gospodarzem naszej gminy, chociaż sama na niego głosowałam dwa lata temu. Jestem pewna, że zagłosowałabym inaczej teraz, ponieważ nie spełnił tych obietnic, które deklarował w swoim programie wyborczym.
Mieszkańcy Kramska w niedzielę zdecydują o przyszłości wójta. Kluczowa będzie oczywiście frekwencja. Warto pamiętać,